Partnerem strategicznym programu jest PKO Bank Polski.
Czy konflikty Polski z Unią Europejską wynikają z ewolucji Unii Europejskiej w stronę federacji? Wydaje mi się, że to jest za daleko postawiona teza. Dla przykładu, w momencie, w którym Unia Europejska zdecydowała się wyemitować wspólny dług po kryzysie wywołanym pandemią koronawirusa, mieliśmy taki moment, kiedy wszyscy eksperci i politolodzy zachłysnęli się wyrażeniem moment hamiltonowski i porównywali to do momentu, w którym kiedy właśnie Stany Zjednoczone stały się federacją. Natomiast tutaj jest jeden zasadniczy błąd. Moment hamiltonowski w historii Stanów Zjednoczonych nie polegał na wyemitowaniu wspólnego długu, ale na uwspólnotowieniu długu poszczególnych stanów. Więc tutaj to analogiczna sytuacja miałaby miejsce, kiedy Unia Europejska przejęłaby dług publiczny wszystkich państw członkowskich. To się nie stało. Jest nam jeszcze bardzo daleko do tego momentu.
Moim zdaniem wygląda to w ten sposób, że proces tej tak zwanej integracji unijnej, który został zapoczątkowany mniej więcej w latach 90., ma na celu nie tyle skonsolidowanie narodów Unii Europejskiej, ile narzucenie im pewnego dyktatu. Co zresztą świetnie widać po sposobie funkcjonowania Komisji Europejskiej w tej chwili. Przy czym to jest proces, który nie jest wynikiem jednostkowych działań. To jest pewien mechanizm.
Kwestia dotycząca ryzyka kraju, ryzyka tego, że kraj, który jest bardzo zagrożony jakimś konfliktem zbrojnym, no wiąże się raczej z tym, że rentowności jego obligacji rosną, kapitały się wycofują, I to nie ma znaczenia w tym przypadku, czy to jest waluta własna, która też polega na osłabieniu, czy to jest nawet euro, którego w sytuacji jakichkolwiek pożyczek trzeba płacić nadzwyczajną premię.
Tak duży napływ ludzi stawia ogromne wyzwania przed polską gospodarką. Z jednej strony musimy się zmierzyć z odpływem mężczyzn, którzy wyjechali, bodajże w zeszłym tygodniu to było 80 tysięcy mężczyzn, którzy wyjechali z rynku pracy, aby bronić swojego kraju. Z drugiej strony musimy się mierzyć z napływem kobiet z dziećmi i osób starszych, które będą potrzebowały pomocy, które będą potrzebowały opieki zdrowotnej, które będą potrzebowały miejsca, aby mieszkać. Na szczęście dzięki wspaniałej postawie Polaków większość z tych ludzi mieszka w tym momencie pod dachami innych Polaków. No to jest wspaniałe, natomiast musimy być świadomi tego, że kiedyś ten zapał się skończy.
Z zainteresowaniem przeczytałem, że Ukraińcy uciekający do Polski będą mogli rozpocząć w Polsce działalność gospodarczą na takich samych warunkach jak Polacy. No to by było super, gdyby nie to, że od jakichś 3 miesięcy część nawet zawodowych księgowych nie bardzo się orientuje w przepisach, które od 1 stycznia obowiązują, więc trudno się spodziewać, że osoby, które uciekające przed wojną znajdują się u nas i nie znają nawet języka polskiego, będą mogły sobie z tymi problemami dać radę. Więc proponowałbym zacząć od tego, żeby dla mikro i małych, a przede wszystkim dla jednoosobowych działalności gospodarczych radykalnie uprościć przepisy, przywrócić kartę podatkową, nie bawić się w naliczanie składki zdrowotnej od dochodów, które później mogą być przez ZUS kwestionowane, tylko zrobić proste zasady, bo inaczej nie będziemy w stanie zaabsorbować tych ludzi.
To, co można zrobić dla małych przedsiębiorców, to jest przede wszystkim zmniejszenie ilości produkowanej legislacji. W 2021 roku do tej pory mamy 40% więcej wyprodukowanych stron prawa niż w 2020 roku. Także to jest ogromny przyrost.
Właśnie przeczytałem, że przyjechało do nas od początku wojny 1 900 000 ludzi. Ogromna rzesza, ogromna szansa na współpracę, na to, żeby znaleźli u nas albo czasowe miejsce pobytu, albo być może nawiązane zostałyby długofalowe Kontakty. Ogromna płaszczyzna współpracy. Jeżeli teraz nasza biurokracja ma to zniszczyć, to lepiej się pozbyć biurokracji.
Potrzebujemy żłobków i przedszkoli, ponieważ te kobiety, które przyjeżdżają teraz z dwójką, trójką małych dzieci, nie będą w stanie iść do pracy, jeśli nie będą mogły tych dzieci gdzieś zostawić. Także to jest na pewno ogromne wyzwanie. Ale żeby dodać może bardziej pozytywny akcent, oczywiście jest to też pewnego rodzaju szansa dla naszej gospodarki, która od dawna znajdowała się w ogromnym kryzysie demograficznym.
Stworzyć nowy podmiot prawa, jakim jest firma rodzinna. Coś, czego nigdy w Polsce nie było. Odpowiednik gospodarstwa rodzinnego. Tylko gospodarstwo rodzinne jest wymienione w konstytucji, a firma rodzinna nie. I stworzenie ustawy Wilczka dosłownie na 3 stronach, w jaki sposób działać ma firma rodzinna. Tyle osób, ile jest w rodzinie. Zwolnienie z VAT-u, czyli 200 tysięcy razy ilość członków rodziny, o ile ktoś chce, bo może nie chcieć. Uproszczone przepisy podatkowe. Zadaniem firmy rodzinnej nie jest ekspansja na obcych kontynentach, tylko to, żeby dzieci miały mieszkania. To jest cel działania rodziców, to jest cel działania rodziny. Zapewnienie sobie <clears throat> dobrych warunków życia, dobrych warunków startu dla następnego pokolenia, umiejętność i możliwość wykorzystywania kapitału, również infrastrukturalnego, który był tworzony przez poprzednie generacje.
Rozwiązanie dla tej sytuacji to też jest tak naprawdę, leży tak naprawdę w konieczności zawarcia jakiegoś nowej umowy społecznej. Jak w tej sytuacji ma to wyglądać? Podstawowy postulat to powinno być wyrzucenie Polskiego Ładu do kosza i prawdziwa, merytoryczna, dobra dla biznesu i dla Polaków reforma podatkowa.
Patrzymy na ekonomiczne konsekwencje olbrzymiej imigracji Ukraińców do Polski, to w przypadku 2 milionów już, które obecnie, to oznacza obciążenie demograficzne Polaków tej części pracującej na poziomie 10%. A więc to jest niesamowite koszty, które musimy ponosić. My powinniśmy nie tylko te koszty ponosić w ramach tej solidarności, niemniej my powinniśmy je również ujawniać, a więc my powinniśmy jednak wprowadzić podatek solidarnościowy po to, żeby wszyscy również nasi partnerzy zagraniczni również wiedzieli, w jakiej wysokości my się solidaryzujemy tutaj z Ukraińcami.
Druga rzecz, którą możemy zrobić, która jest prosta i w naszym zasięgu, to jest zmiana podejścia Ministerstwa Finansów do tego, jak rozliczany jest CIT przez duże międzynarodowe firmy.
My jako ZPP regularnie informujemy o tym, ile CIT-u płacą niektóre spółki, w tym między innymi spółki francuskie czy niemieckie. Niedługo opublikujemy kolejne informacje o spółkach, które płacą podatku CIT kilkaset tysięcy przy miliardowych przychodach, a jednocześnie dostają milionową pomoc publiczną. To jest polityka państwa, która jest całkowicie nie do zaakceptowania, ponieważ to tak naprawdę nosi znamiona rasizmu ekonomicznego i utrudnia, piętnuje przedsiębiorczość w Polsce, utrudnia życie małym polskim przedsiębiorstwom.
Ponieważ pamiętajmy, że z jednej strony to są olbrzymie koszty takie w postaci wypłat, które będą powiedzmy przeliczane są dziennie, a też i miesięcznie, ale to jest też również olbrzymie obciążenie całego systemu państwa, jego sfery opiekuńczej, której obecnie Polacy mogą tylko w minimalnej skali korzystać. To również jest obciążenie systemu bezpieczeństwa, które na razie funkcjonuje, jednak w praktyce będzie oznaczało zmniejszenie dostępności do lekarza, do pomocy społecznej, do działań administracyjnych i też będzie się wiązało jednak z koniecznością większych nakładów. Więc po to, żeby być w stanie zapewnić również temu starszemu pokoleniu adekwatne środki, jak i też nie obciążać za dużo tym podatkiem imigracyjnym tego starszego pokolenia, my powinniśmy jednak zwiększyć opodatkowanie i poszerzyć zakres stosowanych usług w relacji do tego, co obecnie jesteśmy w stanie serwować. Również pamiętajmy, że przesuwanie wszelkiego typu kosztów, nawet tych kosztów odłożonych na przyszłość, będzie już wiązało się w okresie tym przejściowym z pogorszeniem warunków życia, zwłaszcza tego starzejącego się pokolenia.
W tej chwili Unia Europejska, rozumiana jako ta czapka biurokratyczna, zaczyna powoli trzeszczeć w szwach. Może nie trzeba będzie w związku z tym robić żadnych zmian dynamicznych, tylko po prostu zbypassować, czyli zrobić równolegle inną strukturę, która z racji tego, że bardziej odpowiada rzeczywistości, jeżeli tylko będzie mogła, pozwalała ludziom na odpowiednio dynamiczne działanie, nie będzie ich krępowała, tylko będzie ich wspierała, przyciągnie pozostałych do siebie.
Administracja unijna nie ma czym się bronić. Ona tylko może narzucać i szantażować.
Patrzymy na kraje Europy Zachodniej, są one gospodarcze i demograficznie w fazie schyłkowej. <clears throat> Niemniej też starają się, jeśli chodzi o Niemcy i Francję, a zwłaszcza Niemcy, wyrwać się z tych wpływów amerykańskich. No i wszelkiego typu takie mezalianse dziwne i sojusze powstają między Rosją a tymi krajami. Ameryka stara się aktywnie temu przeciwstawić.
Od czasów pruskich, czyli od czasów jeszcze przed rozbiorami, celem Prus, później celem Niemiec po zjednoczeniu Niemiec, była współpraca z Rosją. Tu się nic nie zmieniło. Po prostu koncepcja taka, że Niemcy dominują nad Europą Zachodnią i we współpracy z Rosją czerpią z tego zyski, jest wizją, która jest niezwykle pociągająca. Skąd się bierze ta wizja? Z pozornego podobieństwa cywilizacji turańsko-moskiewskiej na skutek tego, w jaki sposób Piotr Wielki konstruował administracyjnie swoje państwo, a cywilizacja bizantyjska. Podobieństwo jest zewnętrzne, pozorne, natomiast jest ono łudzące. Dopiero w sytuacji, kiedy okaże się, że przed sądem rosyjskim przedsiębiorca niemiecki nie ma co się odwoływać do dokumentów i tak dalej, i tak dalej, bo wyrok będzie zależny od tego, jakie układy są w danym momencie, no to jest szok, jest zaskoczenie. I to, co się dzieje w tej chwili, jeżeli chodzi o wojnę rosyjsko-ukraińską, jest takim szokiem dla Niemiec. Ale to jest szok na poziomie aksjologicznym, a nie ekonomicznym.
Jeśli patrzymy na obecny konflikt w aspekcie takim ekonomicznym, no to niewątpliwie Unia Europejska przyłączyła się po stronie Stanów Zjednoczonych. No częściowo to w przypadku Francji to jest związane z tym, że jednak jeśli chodzi o inwestycje rosyjskie w obligacje francuskie, rządowe, to one <laughs> są największe, są dwukrotnie większe niż w amerykańskie i dlatego też Francuzi tak dość pospiesznie się połaszczyli, jeśli chodzi o te środki i przejęli je znaczną ilość w ramach tych swoich działań. Niemniej oni nadal są niezależnym ośrodkiem. Jeśli chodzi o politykę niemiecką, To niestety no to podejście do Polski, nie rekompensowanie nam nawet tych olbrzymich strat wojennych. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o te olbrzymie straty Ukraińców, które są do tej pory, można powiedzieć, po ponad 2 tygodniach walk, to są one przeciętnie to są 6 razy niższe niż w ciągu jednego dnia podczas Powstania Warszawskiego. A okazuje się, że wszystkie pałace Warszawy musieliśmy odbudowywać z własnych środków. Dlatego takie geopolityczne spojrzenie Niemców i ich dążenie do jednak dominacji w Polsce może skłaniać do tego, żeby mimo ewidentnej konieczności pomocy Polsce, a właściwie nie Polsce, tylko ukraińskim imigrantom, pomocy Europie w postaci kryzysu energetycznego, po to, żebyśmy my mogli spalać, powiedzmy, węgiel i pomagać całej Europie, można powiedzieć, wyjść z tego kryzysu ekonomicznego, zachowują się odmiennie względem Polski. I można to wiązać również z aspektami takimi strategicznymi pokazywania Rosji tego, że oni się do końca nie przyłączają do tego całego konfliktu.
Partnerem strategicznym programu był PKO Bank Polski.